Prezentownik na ostatnią chwilę na Mikołajki do 20 zł. Butelka Daffy to jest według mnie coś, co każda osoba powinna mieć. Uważam, że nawodnienie to właśnie jest podstawa. Ostatnio wyszły takie fajne zestawy w kolaboracji z Wedel i Only Bio. Tutaj akurat jest gumka taka scrunchy. Każda dziewczyna ucieszy się z takiego prezentu. Bardzo lubię też te szczotki do włosów z Rossmanna. Tutaj Wam daję taką propozycję. Ona jest taka mała, wygodna, poręczna, no i bardzo fajnie rozczesuje włosy. Te olejki z Yorkaja zawładnęły moim TikTokiem, także podrzucam. Uważam, że naprawdę fajny to jest pomysł na prezent, tym bardziej dla dziewczyny. I każda dziewczyna uważam, że ucieszy się z takiego olejku. Dużym wyborem w Rossmannie też są te maski w płachcie. Ja kiedyś miałam tą i naprawdę ona jest super. Także jeśli nie macie pomysłu, to te maski w płachcie uważam, że to jest strzał w dziesiątkę. No i mgiełki z Missą. Uważam, że to jest tak piękny zapach, a bardzo dużo jest do wyboru właśnie mgiełek. Także jeśli nie macie co kupić, to kupcie ten.